Cześć, witajcie na kanale Ty i Ja i w dzisiejszym odcinku robię niespodziankę dla mojego pieska i zabieram go, to tego już się niedługo dowiecie. A teraz pokażę Wam, co zabrałam właśnie na wyjazd. Wzięłam plecak z Wiking i Magiczny Miecz. Ten film możecie już zobaczyć od dziesiątego lipca. O, a to co? Cześć Alicjo, z tej strony Wigi, najśmieszniejszy z wikingów. Przesyłam Ci prezent ode mnie, wikingowy plecak. Włóż do niego wszystkie magiczne rzeczy i wyrusz w niesamowitą przygodę. Zwiedzaj, odkrywaj, poznawaj i przede wszystkim twórz wspomnienia, których nigdy nie zapomnisz. Mój pierwszy przystanek to kino. Chcesz poznać moją przygodę życia? Na pewno z przyjemnością bym chciała poznać, a Was też zapraszam do kina na właśnie ten film. Ja na pewno się wybiorę. A Maksiowi spakowałam oczywiście dwie miseczki. Jedna pusta i druga z karmą. Kocyk, ale kocyk mamy już tutaj. Dwie ulubione jego zabaweczki. To jest jego ulubiona, a to druga ulubiona. Przysmaczki. No i trzecia zabaweczka. Myślę, że już mogę Wam zdradzić, gdzie jesteśmy. Zabrałam Mońka nad morze!
O, trochę mu zimno, bo się cały trzęsie. Zobaczcie, jak przyjechaliśmy do hotelu, to spójrzcie, co Maksiu dostał. Kocyk, przysmaki, które już są puste, ponieważ Maksiu to wielki łakomczuch i od razu już zjadł. No i dwie miseczki. A teraz zabieramy da- was do parku linowego. Trochę się boję.
Dwa, trzy, hej! A teraz Alicja zaprasza Was na super, hiper, mega zjeżdżalnię Water Power Mega Slide.
Chodźcie.
Wow, wow.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
Ja na końcu zjechałam na brzuchu, to najlepiej. Polecam.
Mega, hiper, mega power box.
Wieczorem postanowiliśmy puścić lampiona, czyli tak zwane światełko do nieba. Pięknie się świecił i bardzo wysoko poleciał.
I'm going, going, going,
Trzy, dwa, jeden i wchodzę do wody!
going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.
Pan ratownik do mnie powiedział: różowy pączek przed czerwoną boję! Teraz łapię fa-
Wilk morski idzie do wody.
고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를
Oczywiście na wakacjach nad polskim morzem nie mogło zabraknąć warkoczyka. Wybrałam świecącego w ciemności.
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca.
가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going going.
A wy kojarzycie tą maszynę ze słynnego filmu The Kissing Booth? Mi od razu, jak, jak tylko ją zobaczyłam, po prostu skojarzyło mi się z tym filmem. Ale była świetna zabawa, chociaż trochę mi nie wychodziło. To już niestety koniec naszego wyjazdu. Myślę, że Maksiowi się podobało, wypoczął, wybiegał się, a teraz pewnie będzie całą drogę spał. A nie wiecie nawet, kogo spotkałam. Amelkę z kanału Ami Opowiada. Było świetnie ją spotkać. A jak wrócę do domu, to na pewno wybiorę się na film Wiking i Magiczny Miecz. Już się nie mogę doczekać. A wy zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Pa!